Dziwnie wygląda.
Coś dziwnie wygląda.
No nie, ja się śmieję. Dawaj, Oliwia, Oliwia, Oliwia! Oliwia, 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 Oliwia! Andrzej, Andrzej, Andrzej! Przed chwilą wystroiłyśmy się z Oliwką, bo Andrzej nam hasło dał. Ubierajcie się, dziewczyny, idziemy do barku, bo barek tutaj jest w ogóle do dwudziestej trzeciej. No i mówimy, jeszcze mamy godzinę, no to my już w piżamach. No i ubieramy się, malujemy się, szybko działamy. No ale Andrzej tu przyszedł i mówi do nas, żebyśmy się niestety <laughs> rozbierały do spania, bo nikogo nie ma, tak?
Ewakuowali. Tak. <laughs>
Jesteśmy drugi dzień na czasach na Kagajagugu, tak, na Wyspach Ciechocińskich.
Kajagoogoo. Na wyspach Hula Gula.
Szykujemy się, mamy tylko dwadzieścia minut do końca, piętnaście minut do śniadania.
piętnaście.
Witamy nowy dzień. Jemy śniadanie, widać park. Hmm. Jakaś kuleczka
To jajko.
z łososiem.
Coco Jumbo.
Mhm.
To z łososiem?
Mhm. Tak pisałam. Bardzo dobre tu mają jedzenie, naprawdę. Dzięki mojej koleżance tu jesteśmy. Z polecenia. W sumie, bo <laughs> rekomendowała te miejsce.
A ja myślałem, że dzięki mnie. Dawaj, no mama nagrywa, no. Ej.
A to nieważne.
Chcecie bąbelki?
Same bąbelki. Fajnie jest. Jest jest pięknie.
Cześć, nimfa wodna.
Jest wspaniale.
Idę ponagrywać oliwkę.
Wspaniale jest.
See you. Oliwka mnie dzisiaj tego nauczyła. Wczoraj.
Wczoraj.
Wczoraj. Uwaga, trzy,
Trzy, cztery.
No, pokaż. Zniknął gdzieś Andrzej. Trzeba go poszukać. Nie ma go tutaj. O, znowu. Podoba ci się tu. A tutaj jest taka ściana. Dzisiaj ją lepiej widać. O, jak ładnie w dzień wygląda. I czekamy do basenu. I tak jest mało ludzi na ferie, bo wszyscy pojechali na narty na pewno. I tu nikt nie przyjechał.
Jest kameralnie.
No, super.
Pomóż mi założyć czepek.
No. On, to ja bym musiała ci założyć.
Zobacz, tak się... Na...
Tak, a z jedną umiesz? No, zaraz pokażę.
Ja zanurkuję, a ty mnie obniż. To mnie przygnie, przygnieć do dna.
No dobrze.
Hej. Jeszcze raz. Poczekaj. To nurkowanie trudne. Idziemy na kąpiel.
No spa.
Idziemy cierpieć. Będziemy mieć kąpiel w kozim mleku, ale tu Oliwka dobrze zauważyła, że to nie przypomina kozie mleko.
Wiem.
Ja to sobie wyobrażałam zupełnie białe.
Chyba, że to jest, no ja też.
No nie, że to będzie taka biała kąpiel i to niekoniecznie w jacuzzi, tylko w wannie takiej stojącej.
I co, przyjemnie?
Normalnie. To,
Mama!
czy to jest kozie mleko? Do tego nie wiemy. Mogą nam tylko tak opowiadać.
Ale mydło to na pewno nie jest.
No nie. Ja mam ciemno, a ty masz ja. Kochania, jeden krok, jedyny i nic więcej. O, chcesz kupić kogucika?
Dostać.
Super.
Dostać.
Kupisz?
Dostać.
Dostaniesz za darmo.
Tak.
Idziemy do restauracji teraz.
Nie ma korka.
Tańczyć dzisiaj na tym.
Na dyskotece.
Potańcówki.
Bale.
Bale, potańcówki.
Kurwa,
Zobacz, jakie one są wysokie.
To prawda, jesteś wyższa. Mhm.
I układają sobie życie.
No właśnie.
Emeryci, renciści.
Ale ja tu nikogo nie widzę, słuchajcie, ja nie widzę nikogo, żeby tu się w ogóle ktoś krzątał. My mamy jakieś inne tutaj klimaty.
No Lewiatan ściągnął sobie tę piosenkę, bo to jest takie do Lewiatana jeden krok.
Tak? Jeden krok, jedyny i nic więcej. Jeden krok, jed...
Świeże produkty kuszą wzrok. <laughs> Coś tam dalej było.
Jędruś, gotowy?
Henia.
Jacy wszyscy wyrelaksowani.
Do Lewiatana jeden krok, jedyny krok i nic więcej.
Na lajcie. A tu trzeba wracać do obowiązków zaraz. Daj. Jak samopoczucie od jeden do dziesięciu?
Dziewięć.
Ale jak mi się tutaj podoba?
No, na przykład.
Dziesięć.
Naprawdę? Słuchajcie, jesteśmy tak y, traktowani kulturalnie.
Ale tłok tutaj mają.
Człowiek chodzi tylko do McDonalda, restauracji <laughs> albo do y, K F C.
McDonald's tak syf.
<laughs> Takie pa- papierowe chusteczki, kartonowe pojemniki. Y, albo do, y, jeszcze gdzie chodzimy?
K F C, McDonald's i no nie no, chodzimy do restauracji takiej swojej ulubionej, ale to jest taka swojska restauracja domowa, no nie? Taka, takie drewniane stoły też jest fajnie.
Drewniane stoły.
Na wczasy jak jeździmy, to też jeździmy...
Na Bali.
<laughs> Nie, na przykład na Wyspach Kanaryjskich to też wcale nie było tak, że cię obsługiwali, tylko szwedzki stół jest.
Na bani.
Wszystko jest ze szwedzkim stołem, każdy bierze, podchodzi, sam się obsługuje. A tu jest naprawdę.
Mieszkaj sobie w domu.
A ty miałaś trzy zabiegi.
Jakie trzy?
No trzy.
Dwa.
Kąpiel, masaż.
No tak, tylko że już jestem starsza. Zobacz moją skórę. Patrz, jak ja nacisnę, to mi się nie odciska.
To tak jak u mnie. Jeszcze mam ślady.
A mi się odciska.
No właśnie, już nie.
Od leżakowania.
<laughs> Aha, masz takie dwa te <laughs> kreski, dwie. Od masażu. To co ten pan ci robił?
Będę chciał, będę chciał odszkodowanie.
Jak on cię masował?
Tak.
On ci tak robił?
Tak.
Tak.
Mhm.